Hej, spotykasz się z kobietą, kilka spotkań, a ona ci mówi ni stąd, ni zowąd, że ona nie jest gotowa na związek. To odwieczny problem, zmartwienie lub zastanowienie się wielu, wielu mężczyzn. Co zrobić? No bo troszkę się w nią wkręciłeś, albo troszkę ci się spodobała i ona ci mówi, że, że związek to nie dla niej i tak zaczyna ci mówić. Często ci może tak powiedzieć z tego względu, że być może nie przypadłeś jej do końca do związku, tylko do seksu albo do, do, do spotkania się. Bo nie wiem, na jakiej zasadzie się spotykacie. Być może jesteś płatnikiem, więc przewieziesz ją <laughs> jeszcze kilka razy, ona będzie miała z tego satysfakcję dużą, albo cudownie wam w łóżku, więc również to dla niej jest ważne. Moja taka skromna rada, na pewno żebyś nie pytał, a dlaczego, a może, może, mo-, może spróbujemy, a może, a może, a może, a może, a może, a może. Zapomniałbym o tym, co ona powiedziała. W ogóle jakbym tego nie usłyszał. I szedł swoją linią życiową. To, że ona coś takiego powiedziała, niech ona sobie coś takiego mówi i plus dla ciebie, ponieważ w tym momencie możesz szukać innych kobiet, możesz się spotykać z wieloma kobietami, bo zawsze masz argument na to, że ona w ten sposób powiedziała. A gwarantuję ci, że im lepiej ci będzie w życiu dookoła, im fajniej ci się będzie spędzało czas z inną dziewczyną albo z innymi dziewczynami dookoła, to ona sama zamelduje się u ciebie pod domem, tam gdzie ty mieszkasz, i sama może zapytać siebie, czy nie chciałbyś z nią w cudzysłowie chodzić, czy nie chciałbyś z nią w związku, bo takich sytuacji widziałem multum. Najważniejsza rzecz jest w tym, po tym, gdy ona to powie, żebyś kompletnie tak jakbyś te, tego nie usłyszał. Żebyś, żeby nie, nie widziała tego, że zrobiło to na tobie wrażenie jakieś, bo na pewno będzie cię bacznie obserwować. Zachowuj się tak jak dotychczas. Podziękuj jej miło i sympatycznie tak za spotkanie, tak jak zawsze spotkaliście się i rób swoje. Rób swoje.
E, rób swoje, czyli układaj sobie życie w fajny i cudowny sposób. Im fajniej ci będzie w życiu dookoła, gwarantuję ci, że ona też to poczuje na swojej skórze. Będziesz radośniejszy, bardziej zadowolony i w tym momencie, po jakimś czasie, duże prawdopodobieństwo jest, że ona sama będzie do ciebie napierała, żeby być z tobą. Jeżeli dostrzeże w facecie niepewnego, zdołowanego faceta, który ciągle jest zdołowany, to nie będzie przyciągało raczej żadnej kobiety albo bardzo mało i nie, nieciekawe kobiety, które będą, e, będziesz przyciągał do swojego życia. Więc zadbaj o swój stan, zadbaj o swoją głowę, zadbaj o to, żeby było ci cudownie dookoła, żebyś miał kobietę lub kobiety inne, a w tym momencie sam zapomnisz być może o niej, o tym, co ona powiedziała i będzie to najfan-, najbardziej fan-, jeden z najbardziej fantastycznych dni, ponieważ dała ci drogę wolną, a droga wolna czasami powoduje to, że cudownie i fantastycznie spędzasz czas z inną kobietą lub z innymi kobietami, a być może w tym czasie poznasz miłość swojego życia. Zastanów się nad tym. Gdybyś miał z czymkolwiek problem, z uwodzeniem lub pewnością siebie, na dole jest link do moich szkoleń. Dziś pozdrawiam Cię serdecznie z pięknego Szczecina i życzę jak najwięcej udanych randek. Hej!